Witam serdecznie. Opuszczając salę dwukominową, przechodzimy do jadalni konwentu. Jadalnia konwentu wsparta jest na 7 kolumnach. Każda z nich jest wykonana z innego rodzaju marmuru. Za jadalnią konwentu znajduje się izba konwentu i jest to już ostatnie pomieszczenie, które odwiedzamy podczas zwiedzania Muzeum Zamkowego w Malborku. <clears throat> Oba te pomieszczenia znajdują się nad dormitoriami, czyli na drugiej kondygnacji Zamku Wysokiego i nad nami już są tylko strychy. Tak wygląda jadalnia, szafy, kominek. Zapraszam serdecznie. Połączenie z kuchnią. Winda do przewożenia potraw. Serdecznie zapraszam do odwiedzania zamku w Malborku. Pozdrawiam.